Dzień dobry Państwu. Witam w Skarżysku-Kamiennej na terenie zakładów produkcyjnych Mesko. W konferencji prasowej udział wezmą pan premier Donald Tusk, prezes Grupy Zbrojeniowej, Polskiej Grupy Zbrojeniowej Adam Leszkiewicz oraz dowódca generalny rodzajów sił zbrojnych generał broni Marek Sokołowski. Panie premierze, bardzo proszę o rozpoczęcie.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy w miejscu, które już pracuje, ale ono jest warte też takiego oficjalnego otwarcia, bo rzeczywiście mamy się czym pochwalić. To jest powód do satysfakcji dla wszystkich, którzy się zaangażowali w taki zwrot, bo można powiedzieć tutaj o zasadniczym zwrocie, jeśli chodzi o inwestycje, reorganizację, nadanie takiego nowego impetu naszej produkcji zbrojeniowej. Jak Państwo wiecie, od wielu miesięcy przygotowujemy w bardzo różnych dziedzinach życia ten wielki projekt repolonizacji. Jeśli chodzi o przemysł zbrojeniowy, to jest absolutnie kluczowa kwestia. My wiele razy już mówiliśmy, ile miliardów złotych przeznaczamy na obronę w Polsce w bardzo różnych aspektach. A to oznacza także inwestycje w amunicję, w broń, w najnowocześniejszy sprzęt. Robimy wszystko, aby zmienić te niekorzystne przez lata proporcje, jeśli chodzi o wydatki na zbrojenia, na polską armię, bo te proporcje jednak przez lata faworyzowały i to w bardzo takich złych proporcjach import. Znaczy wydawaliśmy miliardy złotych i nadal to robimy na rzeczy produkowane poza Polską. Dlatego to, co dzisiaj widzimy tutaj w Skarżysku-Kamiennej, w Mesko i w bardzo wielu innych miejscach w Polsce, to już jest bardzo dużo, ale to jest dopiero początek. Jesteśmy w tej nowej hali produkcyjnej. Zwiększymy produkcję na przykład tutaj konkretnie w Mesko, w tej części zakładu. Mówimy o produkcji amunicji, pocisków małokalibrowych i będziemy produkowali, nie chcę przesadzić, ale jeśli dobrze rozumiem, milion dziennie. Nie rocznie, nie miesięcznie, ale dziennie tego rodzaju amunicji. Mówimy tutaj o inwestycjach w ostatnich tygodniach. Dzięki Ministerstwu Aktywów Państwowych udało się uwolnić ponad 4 miliardy złotych, między innymi z Funduszu Inwestycji Kapitałowych, już o tym wspominałem. I to są takie kolejne świeże pieniądze na wzrost możliwości produkcyjnych bardzo różnych dziedzin, ale mówię tutaj oczywiście o szeroko pojętej zbrojeniówce. Mesko to jest też ta duma na mapie polskiej produkcji zbrojeniowej. To tutaj są pioruny, spajki, piraty, a więc to, co jest bardzo wysoko cenione nie tylko przez naszych żołnierzy, ale też wysoko cenione na całym świecie, w tym także w tym miejscu, gdzie niestety na co dzień testowana jest broń. Mówię tutaj o froncie rosyjsko-ukraińskim i bardzo nam zależy na tym, żeby to, co jest produkowane w Polsce, było nie tylko w coraz większym stopniu, dawało w coraz większym stopniu samowystarczalność, jeśli chodzi o nasze zasoby tutaj w Polsce, amunicji, sprzętu, ale żeby było także naszym produktem eksportowym, o który będzie się bił cały świat, tak jak to jest w tej chwili na przykład z piorunami. Chodzi o zwiększenie produkcji. To wiecie, to jest skomplikowana operacja, bo to jest począwszy od prochu, łusek, zapłonu, skończywszy na najbardziej takich no, wysublimowanych już technologiach, tak jak to jest na przykład z Piratem, a więc z bronią, która używa tych najwyższych technologii, promienia lasera, które odbijają się od wrogiego czołgu i samo naprowadzają, to czołg jest, dobrze pamiętam, samo naprowadzają pociski, więc to są także te najwyższe technologie, jak wspomniałem, co powoduje, że te inwestycje tu w Skarżysku-Kamiennej, ale też w Dezamecie, w tej chwili w dziesiątkach zakładów pracy, które grupuje Polska Grupa Zbrojeniowa, to wszystko także będzie sprzyjało rozwojowi polskiej nauki i technologii. Bardzo zależy nam na tym, żeby to ze sobą ściśle zintegrować. Wydarzenia ostatniej nocy, mówię tu o ataku Izraela na Iran, też pokazują, że jak niestabilna jest sytuacja w świecie. Zresztą pan generał za chwilę jeszcze o tym powie parę słów. Jestem w stałym kontakcie z ministrem spraw zagranicznych. Nie ma na razie powodu do obaw o naszych dyplomatów w Teheranie, ale jesteśmy oczywiście przygotowani na każdą ewentualność. Mówię o tej sytuacji w Iranie, żeby jeszcze raz uświadomić Państwu, jak ważne jest inwestowanie myśli, pieniędzy, energii, czasu w polską produkcję zbrojeniową i szerzej w nasze możliwości obronne. Nie ma ważniejszego zadania. To jest dla mnie absolutnie najważniejszy priorytet, aby tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu budować Polskę bezpieczną, także dzięki takim inwestycjom jak tutaj w Mesko w Skarżysku-Kamiennej. Także jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję. Proszę podziękować załodze, menedżerom, tym, którzy załatwili finansowanie i tym, którzy mają dalej zamiar rozwijać i Mesko, i inne zakłady produkujące na rzecz bezpiecznej Polski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prezes PGZ, pan Adam Leszkiewicz, bardzo proszę.
Panie premierze, szanowni państwo, mamy dzisiaj wiele źródeł finansowania inwestycji w przemyśle obronnym, ale głównym źródłem pozytywnych przemian nowego uzbrojenia dla polskiej armii pozostaje budżet państwa i decyzje polskiego rządu. To dlatego możemy realizować program Miecznik z budową pierwszych dwóch fregat, także we współpracy, w kooperacji z prywatnym przemysłem stoczniowym. To dlatego robimy do blisko 40 borsuków rocznie, czy około 100 rosomaków. To dlatego nowe życie gospodarcze, społeczne wstępuje do Autosanu w Sanoku, czy też do Jelcza. To dlatego zwiększamy także produkcję wspomnianych piorunów tutaj w Mesku. W tym roku chcemy o 100 kolejnych sztuk więcej wyprodukować. To dlatego rozwijamy infrastrukturę w takich właśnie zakładach jak Gliwice, jak Poznań, jak wspomniana także w Dezamet i Nowa Dęba. To polski przemysł obronny ożywia polski przemysł. To jest jądro tego rozwoju. Dlatego dumni jesteśmy z tego, co się dzieje w wielu innych zakładach. Tworzymy nowe miejsca pracy. Widzimy pozytywne, dobre wyniki w takich zakładach jak stuletni radomski Łucznik. Widzimy początek dobrych zmian w zakładach Cegielskiego w Poznaniu. Ale także dzięki temu wsparciu i dzięki udziałowi w tym Polskiej Grupy Zbrojeniowej możemy otwierać się na nowe możliwości. Na przykład, tak jak kiedyś wspominał i zachęcał nas do tego pan premier, możemy myśleć o rozwoju także takich ośrodków nowych, lokalnych, jak w okolicach Rafako w Raciborzu, czy też Hucie Częstochowa. W obecności pana premiera chciałbym serdecznie pogratulować i podziękować pani prezes i wszystkim pracownikom Meska za te zmiany, które tutaj się dokonały w ciągu ostatnich 12 miesięcy, bo to jest prawdziwa rewolucja, ale to jest też przykład konkretnego, pozytywnego działania. Wiele zadań przed nami, mamy świadomość ciężkiej pracy, ale też widzimy, jak pozytywnym powietrzem rozwoju, szans oddycha się w wielu zakładach Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Widzimy dzisiaj efekty pierwszych inwestycji, ale myślę, że z podniesioną głową myślimy o przyszłości polskiej zbrojeniówki. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Panie generale, bardzo proszę.
Panie premierze, szanowni państwo, ja jako użytkownik tej amunicji, panie premierze, powiem, że patrząc na analizy z Ukrainy, serce mi się raduje, że w końcu będziemy mogli być samowystarczalni w produkcji nie tylko małokalibrowej, a wiem, że idą projekty już na 155 mm.
Także to jest dobry, dobry sygnał, żebyśmy to produkowali, a wiem, że to będzie produkowane, bo jest duży, może nie chciałbym powiedzieć nacisk, ale duża potrzeba, żeby tak było, wynikająca z konfliktu na Ukrainie. Jest to dobry prognostyk, a tu jak już pan prezes mówił i pan premier, to też daje rozwój dla naszej gospodarki. Naprawdę, szczególnie tu, ja tu co roku przyjeżdżam, pani prezes, kłaniam się niziutko, codziennie wszystko tu jest nowe. Co roku jest nowe, także dziękuję za to, bo żołnierze na pewno będą zadowoleni i mam nadzieję, że i wiem nawet, że będziemy strzelać ze swojej amunicji, a nie zakupionej za granicą. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Mamy czas na kilka pytań. Bardzo proszę, pierwsza redakcja.
Dzień dobry, panie premierze, panie generale, panie prezesie. Konrad Borusiewicz, TVN24. Jak ważna jest produkcja broni i amunicji umieszczona w Polsce? Czego my najbardziej potrzebujemy? Co z kwestią prochu? Jak daleko jesteśmy od tego idealnego miejsca, do którego zmierzacie? I w końcu, dlaczego tak późno? Inna paląca kwestia to wywiad Karola Nawrockiego dla WP, w którym powiedział, że według niego jest pan najgorszym premierem w trzeciej RP, ale usiądzie z panem przy stole, by pracować nad ważnymi dla Polaków ustawami. Przy czym zachęcił też rząd do pracy, mówiąc, by w końcu zabrał się do pracy. Wspominając też, że panowie Schnepf i Klich nie mają szansy na nominacje ambasadorskie. Dziękuję.
Wiecie, ojczyzna wymaga rozmaitych poświęceń. I my wszyscy, czy to jest generał Sokołowski, czy to jest prezes Leśkiewicz, czy ja w roli premiera, nigdy nie będziemy wybrzydzać na okoliczności. Wszędzie tam, gdzie Polska będzie potrzebowała współpracy, ja będę z diabłem współpracował, jeśli chodzi o takie kwestie jak interes narodowy czy bezpieczeństwo Polski. Więc nie ma w ogóle żadnego problemu. Szczerze powiedziawszy, nie jestem jakoś przejęty i nie specjalnie się interesuję opiniami na mój temat, ani żadnymi złośliwościami. To jest... Kampania się skończyła, więc dobrze byłoby, żeby przystąpić rzeczywiście do takiego pozytywnego myślenia na temat tego, co można razem zrobić. Jesteśmy w miejscu, które pokazuje, że jest cała wielka przestrzeń, gdzie musimy jako Polacy być wszyscy razem, bezdyskusyjnie. Ja w związku z tym nie będę dzielił się swoimi ocenami wartości tych czy innych ludzi z obozu opozycji.
Ja będę szukał wszędzie tam, gdzie to jest możliwe i potrzebne, takiego modelu współpracy. Przecież ja nie mówię o miłości czy o jakiejś osobistej przyjaźni. Tu chodzi o poważną politykę, o poważne kwestie, ale w tych sprawach musimy być naprawdę bardzo, bardzo serio. Jeśli przyszły prezydent ma zamiar rozpocząć swoje urzędowanie od informacji, który z polskich dyplomatów nie może być ambasadorem, bo mu się nie podoba, to to nie jest dobry pomysł na początek. Oczekiwałbym od prezydenta urzędującego i od przyszłego prezydenta takiego odłożenia emocji i takiego negatywnego podejścia na bok i szukania raczej możliwości współpracy. No bo mówimy przecież o ludziach, którzy reprezentują całą Polskę za granicą i mówimy o bezpieczeństwie Polski. No, to pole współpracy między premierem, rządem a prezydentem, ono jest wystarczająco szerokie, żeby szukać tego, co naprawdę może być i powinno być wspólne. Także nie dam się sprowokować nawet. No, każdy tam sobie lubi poopowiadać, co chce w wywiadach, ale nie będę na tym bazował. Mam nadzieję, że te kampanijne emocje miną wszystkim i będziemy mogli jakoś normalnie pracować. Co jest priorytetem? Znaczy, mówiliśmy tutaj o tym, ja jestem o tym bardzo przekonany, że bardzo ważne jest zainwestowanie maksimum pieniędzy i możliwości, także produkcyjnych, w to, co naprawdę dobrze działa, to, co jest przetestowane także na polu walki. W Polsce nie będziemy produkowali wszystkiego, to jest oczywiste, ale ważne jest, żebyśmy importowali tylko te rzeczy, a one i tak będą bardzo kosztowne, co do których wiemy, że na razie nie będziemy w stanie ich sami produkować. Natomiast na pewno, jeśli chodzi o amunicję, to na pewno nie przekracza to naszych możliwości, wręcz przeciwnie. Jeśli chodzi o takie autentyczne perełki, takie choćby właśnie jak Piorun czy Borsuk, czyli to, co jest na najwyższym światowym poziomie, to po pierwsze będzie wymagało zwiększenia produkcji, po drugie to jest też dowód na to, że my potrafimy tu w Polsce naprawdę lepiej niż inni na świecie projektować, wymyślać, produkować, a później stosować także na polu walki. Więc bez żadnych kompleksów. Znaczy, przeciwnik musi nas się bać, konkurent, jeśli chodzi o produkcję zbrojeniową, ma się zacząć nas obawiać, bo możemy być w wielu dziedzinach obronności naprawdę konkurencyjni na najwyższym poziomie, nawet najlepsi na świecie. Tak, cały świat się za późno obudził. Pytał pan, dlaczego tak późno. Ten sygnał ostrzegawczy przyszedł być może w ostatnim momencie, ale zdążyliśmy. Polska na pewno zdąży wyciągnąć lekcje i wszystkie konsekwencje z tej zapaści amunicyjnej, jakiej byliśmy świadkami od pierwszych może nie dni, ale tygodni wojny na Ukrainie. To zresztą był nie pierwszy raz. Pamiętam, kiedy Prezydent Francji Sarkozy zdecydował się na ten ostry, taki otwarty konflikt z Libią i państwa natowskie starały się współpracować wtedy i się okazało bardzo szybko, że Europa nie jest przygotowana, jeśli chodzi na przykład o ilość rakiet i uzbrojenie myśliwców. Już wtedy alarmowałem ówczesnego prezydenta Obamę, rozmawialiśmy długo na ten temat, że całe NATO nie jest przygotowane do konfliktów wtedy, kiedy on nabiera naprawdę dużej skali. To, co zdarzyło się po wybuchu tej ostrej wojny, po agresji rosyjskiej, tej pełnoskalowej agresji rosyjskiej, to było doświadczenie dramatyczne, jeśli chodzi o amunicję. To, że musieliśmy wspólnie z Czechami, Polska była tu też bardzo aktywna, penetrować zasoby amunicji na całym świecie, żeby móc dostarczyć Ukrainie, żeby Ukraińcy mieli czym strzelać do wroga, to pokazało, jak bardzo Europa, cała Europa jest w dramatycznym niedoczasie. Dla mnie nie jest ważne teraz rozpamiętywanie, dlaczego przez te lata tyle mówiono o obronności, a niewiele robiono, tylko chcemy jak najszybciej nadrobić stracony czas. I tutaj też nie będę szukał ani kozłów ofiarnych, ani przeciwników, tylko będę wzywał wszystkich bez wyjątku, tak jak to wygląda dzisiaj na linii cywilny rząd, armia. To jest współpraca naprawdę wzorcowa. To liczę na to, że wszystkie siły polityczne w kwestii obronności, produkcji amunicji, przygotowania polskiego wojska do różnych sytuacji, że tu będziemy jak jedna pięść, bo tego potrzebujemy. Także nikt mnie nie namówi, żadna telewizja mnie nie namówi, żebym w kwestii obronności szukał wewnętrznego wroga, bo w kwestii obronności będę szukał wyłącznie sojuszników.
Dziękuję. I kolejna redakcja, proszę bardzo.
Karolina Kopikowska-Harczuk, TVP Info. Dzień dobry, panie premierze. Jak pan by skomentował decyzję PKW o ponownym zliczeniu głosów w tych komisjach, w których głosy się nie zgadzały i czy to już te wątpliwości rozwieje? A drugie pytanie, ruszyła kampania wymierzona w nielegalną migrację. Ten spot w 6 językach będą oglądać ludzie ze wschodu. Ma ona zniechęcić tych nielegalnych migrantów do pokonywania granicy Polski. I czy generalnie jak będzie ten program wyglądał? Czy może pan przybliżyć jego założenia?
Program zniechęcania, czy właściwie precyzyjniej informowania potencjalnych imigrantów z krajów, które stanowią największe zagrożenie w sensie największej presji nielegalnej migracji. To jest program, część zaprezentowaliśmy wczoraj, jak wygląda. To są filmy, to jest internet, to są plakaty, to są informacje prasowe i to jest dopiero początek. Dla mnie było bardzo ważne, żeby te informacje czy te ostrzeżenia, jakie kierujemy do mieszkańców wielu państw, ale skoncentrowaliśmy się na razie na tych krajach, gdzie jest największa presja typu Pakistan, Egipt, Nigeria, Erytrea, Dla mnie bardzo ważne było, żeby to było dobrze przygotowane, czyli żeby to było w językach lokalnych, żeby to było zrozumiałe i żebyśmy mówili coś, co można sprawdzić, bo przecież tak naprawdę adresatem są też przemytnicy. Model jest bardzo prosty. Ludzie chcą uciekać z różnych krajów. Szukają możliwie taniej i bezpiecznej drogi ucieczki z tego kraju i łatwego przedostania się do krajów bogatych i bezpiecznych, takich jak Polska, czy szerzej Europa, czy Stany Zjednoczone. Z naszej strony bardzo ważne były dwie rzeczy. Po pierwsze, naprawdę zdecydowanie utrudnić możliwość, maksymalnie utrudnić możliwość dostania się do Polski, bo to powoduje, że to więcej kosztuje. Ktoś, kto płaci przemytnikowi, zastanowi się 3 razy, zanim zapłaci przemytnikowi, który chce przeprowadzić migranta przez Polskę. Bo będzie wiedział też ze źródeł, nie tylko z naszej kampanii, bo przecież internet żyje, migranci, ci potencjalni migranci wymieniają się informacjami i coraz więcej informacji tych pochodzących od ludzi, którzy nie potrafili, nie dali rady przejść przez polską granicę, to jest także część tej kampanii. My mamy dzisiaj ponad 90% skuteczność zatrzymań, odmawiamy, jak wiecie, azylu i te informacje też docierają do tych, którzy starają się przedostać polskim szlakiem do Europy. To jest kolejny etap. Ja uważam, że będziemy... My w tej chwili już mamy opinię państwa, które najskuteczniej w Europie, najskuteczniej i najtwardziej broni się przed presją nielegalnej migracji i będziemy tutaj bardzo, bardzo konsekwentni. Ta kampania jest oczywiście tylko jednym z elementów. Przeliczenie głosów tam, gdzie doszło do wyraźnych nadużyć albo wyraźnych błędów i tego przecież nikt nie kwestionuje, jest jedyną sensowną decyzją. Ja oczekuję od wszystkich instytucji. Ludzie często pytają, panie Tusk, dlaczego pan nie liczy głosów albo dlaczego pan nie unieważnia wyborów? No, musimy być wszyscy poważni. Są instytucje, które są powołane i to nie jest rząd. Znaczy, na szczęście żyjemy w kraju, gdzie ani wojsko, ani rząd nie decyduje o wyniku wyborów. Ale mamy od tego Sąd Najwyższy, Państwową Komisję Wyborczą i prokuraturę wtedy, kiedy jest podejrzenie popełnienia przestępstwa. Będę zwracał się do prokuratora generalnego, aby nie wahał się przed podjęciem działań, być może nawet utworzenia specjalnego zespołu wobec zdarzeń, które mają być może charakter przestępstwa, jeśli chodzi o nadużycia czy fałszowanie wyborów. I jeszcze raz podkreślam, nie dlatego, że moim zamiarem jest wywrócenie wyniku wyborów, ale państwo polskie nie może lekceważyć żadnego sygnału świadczącego o tym, że gdzieś było fałszowanie, gdzieś było nadużycie, gdzieś była zła wola, zwykła nieudolność. To wszystko musi być sprawdzone i żaden głos nie może być zlekceważony. Skala tego, co się działo, tych nieprawidłowości i chyba ze złą wolą, jednak jest z Z dnia na dzień, co godzinę dochodzą jakieś nowe fakty i nowe informacje, które muszą być sprawdzane, że te złe rzeczy działy się w bardzo wielu miejscach i niepokojące. Więc tak czy inaczej organa państwa do tego powołane muszą to sprawdzić.
I kolejne pytanie, proszę bardzo.
Dzień dobry, Maciej Miłosz, Rzeczpospolita. Chciałem zapytać, dlaczego wciąż nie ma rządowej strategii do spraw przemysłu obronnego? Dlaczego zajęło wam 7 miesięcy utworzenie międzyresortowego zespołu do spraw przemysłu obronnego? I kiedy można się spodziewać decyzji politycznej w sprawie zakupu okrętów podwodnych? Dziękuję.
Takie informacje jak decyzja o zakupie okrętów podwodnych, to wie pan, ile państw, ile wywiadów chciałoby wiedzieć o tym, kiedy i jaka to będzie decyzja. Także wybaczy pan, ale konferencja prasowa to jest ostatnie miejsce, gdzie będę udzielał tego typu informacji, kto, kiedy i dlaczego wygra tę ofertę na okręty podwodne. Wiemy, jakie państwa, jakie firmy startują do tego konkursu piękności i bardzo precyzyjnie analizujemy wszystkie za i przeciw. Wszystkie za i przeciw, bo to jest bardzo, bardzo kompleksowy projekt i jak będziemy z tym gotowi, nie ma tutaj powodu, żeby... Zbliżamy się do finału oczywiście, ale nie ma tutaj powodu do tego, żeby publicznie spekulować, kto jest dzisiaj z tych oferentów dla nas bardziej atrakcyjny. Na pewno wybierzemy w sposób bardzo przemyślany i nie będziemy ulegali żadnej presji. To nie jest tak, że jakiekolwiek państwo, które z nami współpracuje, jakiekolwiek, od największych do najmniejszych, będzie wywierało presję polityczną w celu wymuszenia zakupu czegoś, co nie jest nam potrzebne albo co jest gorsze. Więc bardzo się cieszę, że udało nam się wspólnie tak przebudować sposób działania, jeśli chodzi o zamówienia i rozstrzygnięcia, że tu żaden lobbying zewnętrzny nie będzie miał na to żadnego wpływu. To mogę zadeklarować tutaj z takim pełnym przekonaniem. Bardzo się cieszę, że powiedział pan o 7 miesiącach. Tak, rzeczywiście w 7 miesięcy nie wszystko zrobiliśmy to, co przez 8 lat moi poprzednicy, rząd PiS-u nie zrobił. Ale w jakimś sensie, jeśli chodzi o racjonalizację produkcji zbrojeniowej, inwestycje w produkcję zbrojeniową, to w ciągu tych 7 miesięcy zrobiliśmy więcej niż oni przez 8 lat. Dlaczego my dzisiaj mówimy o zapaści w niektórych miejscach? Dlaczego musimy nadganiać? Dlaczego ja dzisiaj jestem z panem generałem, z panem prezesem w Mesko? Bo wiemy, ile mamy do nadrobienia. Ale nie przyjmuję zarzutu, bo tutaj arytmetyka się nie zgadza. Nie przyjmuję zarzutu, że za mało zrobiliśmy 7 miesięcy w porównaniu do tego, co PiS zrobił w ciągu 8 lat. No bo to jest nie fair. W 7 miesięcy zrobiliśmy więcej niż oni w 8 lat. I mądrzej.
Dziękuję. I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Monika Różyc, Polsat. Panie premierze, jeszcze chciałam dopytać o kwestię przeliczenia głosów, dlatego że Roman Giertych chce, żeby głosy przeliczyć, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie w całym kraju. Czy jak pan się do tego odniesie? A druga kwestia, umowa koalicyjna. Czy tutaj przewiduje pan nowe ustalenia, jeżeli chodzi o koalicję? Dziękuję.
Jeśli chodzi o kwestię przeliczenia głosów, jeszcze raz podkreślam, rząd nie powinien się wtrącać w same procedury wyborcze. To byłoby złe z punktu widzenia fundamentów demokracji. Skoro i Sąd Najwyższy, i Państwowa Komisja Wyborcza uznają, że tam, gdzie są ewidentne sygnały o nieprawidłowościach, należy głosy przeliczyć. Na razie dotyczy to 12 czy 13, tak, komisji. No to ja nie mam żadnych wątpliwości i nie chodzi mi o argumenty pana posła Giertycha. Ja rozumiem emocje po obu stronach, w ogóle to, ale zostawmy to na chwilę na boku. Skoro zdecydowano się, i to nie jest przecież moja decyzja, tylko tych instytucji neutralnych, niezależnych od rządu, skoro zdecydowano się przeliczyć ponownie głosy, ponieważ stwierdzono nieprawidłowości lub podejrzenie popełnienia przestępstwa, to ja nie będę dzisiaj wzywał, żeby przeliczyć głosy w całym kraju wszędzie. Ale wydaje mi się oczywiste, że wszędzie tam, gdzie zachodzi prawdopodobieństwo nieprawidłowości, wszędzie tam bezwzględnie trzeba to zrobić. Skoro jest decyzja, aby zrobić to w 12 czy w 13 komisjach, to znaczy, że jest powód i jest możliwość i są prawne podstawy, żeby przeliczyć głosy w całej Polsce, w każdym miejscu, gdzie pojawia się sygnał, uzasadniony sygnał o nieprawidłowości. Bo jesteśmy to winni wyborcom, bezdyskusyjnie.
I jeszcze sprawa umowy koalicyjnej. Pani redaktor pytała, czy jakieś tu zmiany nastąpią.
Umowa koalicyjna to jest ta umowa, która mówiła o pewnych zobowiązaniach wzajemnych pomiędzy partiami, które tworzą koalicję. Ja w tej chwili skupiam się na tym, żeby tak przebudować rząd, żeby on jeszcze skuteczniej działał także w kwestiach, o których dzisiaj mówimy. I spytajcie tych, którzy najgłośniej mówią dzisiaj o tym, że trzeba coś tam zmienić w umowie koalicyjnej, o co im tak naprawdę chodzi. Ja wiem, że trzeba to, co robiliśmy do tej pory, robić jeszcze lepiej, jeszcze szybciej. To na pewno. Natomiast kto tam coś sobie wyobraża, jak mogłaby wyglądać inaczej umowa, to jest pytanie nie do mnie, bo ja się koncentruję dzisiaj na tym, co mamy do zrobienia.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję panom.
Dziękuję. Dziękuję, panie generale.
Dziękujemy.